Znajdujemy się w miejscowości Stankiewicze, właściwie to już nie jest miejscowość. Kaplica, która według przekazów została zbudowana przez powstańców styczniowych i służyła powstańcom w, w powstaniu styczniowym. W czasie drugiej wojny światowej z kaplicy korzystały oddziały Czesława Zajączkowskiego Ragnera, legendarnego dowódcy czwartego Batalionu siedemdziesiątego siódmego Pułku Armii Krajowej. Potem w tych okolicach stacjonowały oddziały Anatola Radziwonika Olecha. Tu w Stankiewiczach była jedna z obław N K W D na oddziały Radziwonika, które w zimie tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku spowodowały rozbicie tych, tych oddziałów. Ole, Olechowi udało się wyrwać z okrążenia, poległ kilka miesięcy później niedaleko stąd w Raczkowszczyźnie. I od tamtej pory właściwie to miejsce umarło. Mieszkańcy Stankiewicz zostali wywiezieni na Syberię. Właściwie tylko chyba jeden z nich powrócił, więc został tu cmentarz, kaplica i, i jeden tylko dom. No miejsce jest historyczne. Myślimy, że być może ostat-, na ostatnich mszach poprzedzających tą dzisiejszą to byli tutaj żołnierze Olecha, że na pewno tutaj gdzieś stał i modlił się w tej kaplicy Czesław Zajączkowski Ragner. To, to dla nas bardzo takie ważne miejsce, wzruszające, no szczególnie, że miesiąc temu obchodziliśmy siedemdziesiątą rocznicę śmierci Czesława Zajączkowskiego.
Chcę podziękować Odra Niemen dla Eugeniusza Iwony Gosiewskich. Ja to już dawno widziałem. Właśnie tu, gdzie ja stoję, tu jest gdzie ołtarz, to jest autentyczne. Tak się stało chyba, bo tu wszystko było zawalone, zgniłe, podłogi nie było. Ktoś mądry powiedział, że jeżeli ktoś z żywych pamięta o tych, których nie ma, to oni jeszcze żyją. My żyjemy i pamiętamy. Tu była okolica, która się nazywała Stankiewicze, którą spacyfikowali. Można przejść po tym lasie, lesie, zobaczyć fundamenty, podwaliny tych domów. Byliśmy tu razem jeszcze parę miesięcy temu. Tej kaplicy nie było widać z tych krzaków, co rośli na tym cmentarzu. Teraz widać cmentarz, widać kaplicę. Naprawdę dusza się raduje.
Rozpoczynamy ten historyczny moment od udziału we mszy świętej. Wszystko polecamy naszemu Bogu, Jezusowi Chrystusowi. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Ta msza święta i wasza obecność tutaj po latach jest świadectwem, że prawda zwycięży, że pamięć zwycięży, że zmartwychwstanie Chrystusa dokona się w tym miejscu. Wchodząc na to miejsce, święte miejsce, człowiek boi się uczynić kroku, aby nie wejść na grób. Przychodzimy tu, aby oddać pamięć tym wszystkim, którzy zginęli w obronie naszej ojczyzny w powstaniu styczniowym i później, i teraz. Przychodzimy i polecamy ich wszystkich zmartwychwstałemu Chrystusowi, że ich cierpienie, ich trud, ich miłość do ojczyzny nie była daremna. I niech to będzie również dla nas umocnieniem tego ducha, że warto służyć prawdzie, że warto służyć ojczyźnie, że warto służyć drugiemu człowiekowi, że warto odkrywać ciągle te miejsca i pokazywać, jak bardzo ci, którzy żyli przed nami, kochali te miejsce, kochali tą historię. Niech zmartwychwstały Chrystus życiem wiecznym obdarzy wszystkich zmarłych, poległych w obronie tych ziem, a nam niech da siłę i nadzieję, że warto naprawdę służyć prawdzie. Wrogowie, jakikolwiek oni by nie byli, przemijają. Zostaje tylko piękna historia. Nikt nie wspomina tych, którzy byli po tamtej złej, niedobrej stronie. Zawsze pamiętamy tych, którzy stali w obronie prawdy, którzy stali w obronie ojczyzny. I niech tak pozostanie. Niech to będzie dla nas również lekcją piękną od, z tego miejsca wypływającą. Warto służyć prawdzie. Warto służyć ojczyźnie.
Tak
Obrońcy ojczyzny przed armią niemiecką i przed komunizmem pod gwiazdą sowiecką. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost. To wyście wskazali, jak zachować honor, gdy dla głupców Stalin był gwiazdą wcieloną. To wyście wiedzieli, gdzie dobro, gdzie zło, gdy z lasu do celi w kajdankach się szło.
Obrońcy ojczyzny przed armią niemiecką i przed komunizmem, pod gwiazdą sowiecką. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost. Uznani od nowa żołnierze niezłomni, być może już o was nasz kraj nie zapomni. Najwyższe honory należą się wam, wam na Polskę chorym, wam ofiarom kłamstw. Obrońcy ojczyzny przed armią niemiecką i przed komunizmem, pod gwiazdą sowiecką. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost.